Dookoła południa.
No i zgodnie z zapowiedzią w studiu gość Jan Emil Mlynarski. Witam ciebie pięknie.
Witam serdecznie, dzień dobry.
Czyli warszawskie Combo Taneczne. Ja zacząłem, zapowiadając twoją obecność w studiu, już mówić, że to jest niesamowite takie ciało powiązane jedno z drugim, a wszystko zaczęło się tak naprawdę od pierwszego sierpnia, czyli kolejnej wcześniejszej rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego. Trochę lat minęło, dokładnie piętnaście i ukazała się ta oto płyta, którą pokazuję tutaj w studiu do kamer.
Tak, to jest nasza piąta płyta. E, piąta mm, i na piętnastolecie, piętnaście lat temu, pierwszego sierpnia, e, na rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego zagraliśmy pierwszy raz. E, było to w Warszawie, wstęp był wolny, graliśmy na świeżym powietrzu i skrzyknęliśmy się dosłownie dzień lub dwa dni wcześniej.
Mhm.
Padła taka propozycja od jednego z naszych przyjaciół, którzy byli, on był wtedy menadżerem jednego z klubów zaprzyjaźnionych w Warszawie, żeby zrobić taki koncert trochę na boku, trochę po swojemu i zwrócił się do mnie, ale nie mówił, co to ma być za koncert. A my graliśmy polskie starodawne piosenki sobie dla przyjemności w różnych miejscach, dla znajomych, dla siebie, w busie, w garderobie i tak dalej. I stwierdziłem, że chyba po prostu tak gwiazdy się tak układają, że tak właśnie się musi wydarzyć. Skrzyknąłem zespół, z którego gro chłopaków yy, i dziewczyn, bo Ania też jest na pile gra. Yy, gramy do dziś razem. I zrobiliśmy koncert złożony z kilkunastu piosenek i powstańczych, i patriotycznych, i warszawskich, i, i w ogóle starych, nie tylko warszawskich. I ta reakcja ludzi wtedy, piętnaście lat temu, oni nie wiedzieli, że taki zespół jest, nie wiedzieli, kim my jesteśmy, ale reagowali naprawdę bardzo emocjonalnie na te piosenki. Każdy po swojemu, bardzo subiektywnie. I ja po tym koncercie, po tych rozmowach z ludźmi, którzy przystawali na chwilę albo na dłużej, ktoś tańczył gdzieś z boku, wiedziałem, że chcę to robić dalej, żeby to rozwinąć, że jest dla kogo, jest po co to robić, że to jest też ważne dla wielu ludzi, te piosenki, nawet nie my, jak to robimy. Może teraz po latach, kiedy mamy swój taki może język czy brzmienie, to też my jesteśmy może ważni, ale dla kogoś, ale, ale głównie chodzi o ten materiał, że on budzi cały wachlarz różnych emocji, wspomnień, to jakiegoś takiego, takiej relacji z własną tożsamością i tak dalej. E, więc e, minęło piętnaście lat i to jest piąta płyta, więc też repertuar mamy już dosyć duży.
No tak, ale teraz ta płyta to takie opus magnum waszej, myślę, twórczości, bo postanowiliście, ty postanowiłeś przygotować piętnaście tang na piętnastolecie zespołu i te tanga, jak się okazuje, tego młodzi nie wiedzą, starsi może pamiętają, może nie.
Tak.
Teraz dzięki tej płycie mogą sobie przypomnieć, że tanga w historii Warszawy przedwojennej i w ogóle w historii muzyki rozrywkowej polskiej zakorzenione były kiedyś bardzo mocno, w sposób silny, ewoluując i, i jakby oddziałując na inne gatunki przecież muzyczne.
Bardzo. Tak, tango, y, dla tych, którzy może trochę nie wiedzą, chciałem powiedzieć, że tango polskie to jest taki odrębny gatunek tanga, zresztą y, opisany dosyć ciekawie przez muzykologów, ponieważ tango, które przyszło do Europy na początku, w drugiej dekadzie dwudziestego wieku, e, było najpierw bardzo mocno stylizowane, było, było takim egzotycznym, obcym stylem i muzycznym, i tanecznym.
Mhm.
A później, pod koniec lat dwudziestych, zaczęło się asymilować i twórcy rozpoczęli całą taką wielką podróż w stronę polskiego tanga właśnie. Powstało tych tang tysiące przed wojną. Po wojnie również w zasadzie, no może do lat pięćdziesiątych pisano tanga. Tango przed wojną było najpopularniejszym stylem muzyki rozrywkowej. Nie wiem, do czego go teraz porównać. Może do, no, do jakiegoś e, Bóg wie czego. Nieważne. W każdym razie było, było czymś bardzo popularnym, bardzo y, była duża, duży, duży popyt był na, na tango. I tango polskie jest bardzo liryczne, bardzo chwyta za serce. Jest wolniejsze niż argentyńskie.
Mhm.
E, najwięcej tang, chociaż nie tylko, jest o miłości i o tej szczęśliwej, o tej nieszczęśliwej. E, mnie do tanga przyciąga ta mel- melodyka, ten wyjątkowy klimat, e, który jest w tych piosenkach. Melancholia, może jakaś taka tęsknota. Ehm, więc postanowiliśmy przy naszej piątej płycie, po piętnastu latach działalności, nagrać płytę, właśnie nagrać materiał jakby taki monograficzny, który zawiera tylko tango, polskie tango i w zasadzie tylko z drobnymi wyjątkami liryczne tanga.
Wcześniej, od samego początku braliśmy na warsztat tanga polskie i mieliśmy ich w repertuarze i z kilkanaście pewnie, ale nigdy nie nagraliśmy takiej płyty monotematycznej. Po koncertach ludzie na przestrzeni lat często przychodzili do nas i mówili, że koncert był piękny, poleczki świetnie, walczyki świetnie, foxtroty super, ale tango najpiękniejsze. Więc ja stwierdziłem, że na piętnastolecie wyjdziemy też naprzeciw naszej publiczności, a jednocześnie zaznaczymy ten fenomen tego stylu. Można by takich płyt nagrać pięćdziesiąt.
No właśnie, właściwie teraz powinienem postawić pytanie, zatem z tej wielości, z tej ilości fantastycznych tang i tak zwanych szlagierów, hitów yy, ponadczasowych, co było dla ciebie kluczem, żeby ta piętnastka się znalazła na tej płycie?
Tak. To jest bardzo dobre pytanie, ponieważ tego jest bardzo dużo i wybór mógłby być bardzo trudny. Można by nagrać taką płytę, która byłaby materiałem instruktażowym w jakimś sensie, czym było polskie tango.
Mhm.
I wtedy każdy z tych utworów byłby w kompletnie innym charakterze. Natomiast te utwory w większości są w bardzo podobnym charakterze. I tutaj dochodzimy do meritum tego zagadnienia. Mianowicie mój zespół Warszawskie Combo Taneczne odwołuje się do tradycji orkiestr podwórkowych, z których moje rodzinne miasto Warszawa w dawnych czasach słynęło. W ogóle muzyki w miastach było dużo kiedyś, bo nie mieliśmy ich, jej w telefonach, ale Warszawa była fenomenem, jeżeli chodzi o to.
Hmm.
Była miastem dużym, bogatym, bardzo szybko rozwijającym się, więc ta rzeka ludzi przepływająca przez, przez to miejsce również przy, przynosiła muzykę. I to jest bardzo ciekawe. I z, z, tych, z tej tradycji przedwojennej, która też bardzo pięknie się zaznaczyła na przykład w czasach okupacji hitlerowskiej, gdzie w Warszawie było bardzo dużo muzyki na ulicach i zakazane piosenki tak zwane.
Mhm.
I dalej następny etap bardzo ważny w piosence warszawskiej, ulicznej, podwórkowej, czyli Powstanie Warszawskie. Przecież piosenki powstańcze w większości to są piosenki bardzo warszawskie. E, z takim bajerem właśnie też pisane, układane. E, no i później odbudowa z ruin i też bez przerwy wszędzie w tych ruinach muzyka. Więc my jesteśmy, myślę, że no, po piętnastu latach mogę zaryzykować takie nieskromne stwierdzenie czy określenie, że jesteśmy kolejnym elementem tej układanki. Na, natomiast odwołujemy się do tradycji naszej ulubionej orkiestry, czyli Orkiestry Ulicznej z Chmielnej.
która to orkiestra została założona w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku, w dawnych czasach, przez dwóch braci jaworskich i grała do wybuchu wojny, podczas okupacji, w Powstaniu Warszawskim i od razu po wyzwoleniu również grała. I ja pamiętam tę orkiestrę bardzo dobrze, będąc dzieckiem, idąc z ojcem po ulicy Chmielnej, zatrzymywaliśmy się i słuchaliśmy, jak grają. I oni wtedy ci z tych zdjęć, z okładki jeszcze wtedy żyli, ja ich mam przed oczami, mam to brzmienie przede wszystkim w głowie. I jak wyszedłem z tymi piosenkami do ludzi naście lat temu, z tymi starymi piosenkami, zacząłem je wykonywać, to zamarzyłem, żeby mieć taki zespół jak Chmielna. I to jest bardzo długa droga, żeby wykonawczo dojść do takiego pozio- do takiego poziomu, do takiego, do takiej płynności tego języka i wyrazistości. I te tanga, które są zawarte na tej płycie, to jest odpowiedź na pytanie. To są tanga, które nawiązują do stylu tej orkiestry w jakimś sensie.
Pamiętam twoje oczy. Teraz posłuchamy utworu tytułowego. Bardzo proszę.
Przepiękne tango.
Dookoła południa.
Wracamy do spotkania z naszym dzisiejszym gościem, Jan Emil Mlynarski, warszawskie Combo Taneczne, jubileuszowa płyta, piękna płyta, szczególna i jakże odstająca od mainstreamu.
No tak, to jest nie dzisiejsza sprawa w sumie, ale staramy się, żeby była dzisiejsza. Wykonujemy starodawne piosenki i wiem, że w świadomości ludzi albo w podświadomości ludzi te piosenki cały czas są. W podświadomości w tym sensie, że spotykamy się z młodszymi widzami, którzy mówią nam: słuchałem tego, nie znam, nie znałem, ale, ale tak jakbym znał, coś poczułem takiego w środku. I to rzeczywiście jest, to, to właśnie od, jest takie niedotykalne, niematerialne po prostu. My mieliśmy jeszcze to szczęście w, w dwa tysiące dziesiątym roku na początku naszej działalności, że się otarliśmy jeszcze o, o ludzi takich grubo przedwojennych.
Mhm.
Te piętnaście lat robi tę różnicę po prostu. Dzisiaj już ich nie ma, natomiast o ludzi, którzy byli dorośli przed wojną i którzy trochę zaczerpnęli życia e, takiego e, przedwojennego po prostu. Słuchali nas. E, Co ciekawe, najstarsi byli zawsze najlepszymi tancerzami na naszych koncertach.
Mhm.
Zresztą przekonałem się o tym w zeszłym roku, czy może nawet jeszcze to było zimą tego roku. Grywamy czasami w Świetlicy Powstańczej na Nowolipiu w Warszawie. To jest takie miejsce, w którym powstańcy warszawscy mogą sobie posiedzieć, są tam przywożeni, odwożeni do domu, mają rehabilitację, mają kawiarnię i tak dalej, i tak dalej, mają animacje różne.
Tych powstańców jest garstka. Średnia wieku jest naprawdę dosyć wysoka już. Są to stulatkowie z grubsza.
Mhm.
I czasami gramy tam koncerty dla nich. Więc żadna publika nie śpiewa tak głośno z nami piosenek jak oni. I to nie tylko powstańczych czy okupacyjnych, tylko w ogóle polskich piosenek przeróżnych.
Mhm.
E, oraz mm, ten taniec, gdzie siedzą ludzie, którzy mają dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt dziewięć, sto jeden lat. Gramy i oni się podrywają z tych krzeseł i proszą wolontariuszki, yy, młode dziewczyny stojące tam pod ścianą na przykład, pilnujące, żeby się wszystko dobrze udawało, do tańca, całują w rękę i tańczą. I yy, myślę, że dla takich obrazków w ogóle też warto, warto to robić. Moim marzeniem jest również, nie ukrywam, żeby w końcu Combo mm, odwiedziło różne ośrodki polonijne, żeby ten sentyment trochę roz, rozbudzić, albo może nie tyle rozbudzić, co żeby trochę w nim popływać po prostu, bo te piosenki są bardzo takie jednoczące też, no. I przez piętnaście lat jeszcze nie udało nam się pojechać za granicę. Nie wiem dlaczego. Gramy sporo koncertów, bardzo się z tego cieszę. Chociaż pierwsze koncerty nasze poza warszawskie to nie, nie działy się od razu. To nam zajęło parę lat i mieliśmy strasznego Pietra na początku. Jak to będzie wszystko przyjęte poza Warszawą.
Mhm. No tak, bo taka niby hermetyczna muzyka, bo to jest znane z Czerniakowa, znane jest z Pragi i jak to będzie na przykład w Częstochowie?
No tak, tak. No właśnie, tak, tak. Częstochowa była pierwsza. Najpierw pojechaliśmy do Częstochowy, to już graliśmy kilka lat i padła taka propozycja, bo czasami gramy również po prostu potańcówki. W końcu nazywamy się Warszawskie Combo Taneczne, nie bez kozery, bo chcieliśmy zawsze grać do tańca po prostu.
Mhm.
Um, no więc żeby grać do tańca, to nie, nie tylko, nie tylko repertuar warszawski, ale w ogóle po prostu piękne piosenki. Um, no i tam się okazało, że, że, że w ogóle jest miłość. Że też bardzo chciałem wspomnieć przy tej okazji o Stanisławie Grzesiuku, czyli bardzie Warszawy, już dawno, dawno nieżyjącym, natomiast jego wkład jest tak wielki w, w tą kulturę, tak na, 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 na tak wielu poziomach.
Mhm.
A dlaczego? Dlatego, że na przykład w takiej Częstochowie, czy w, w każdym innym mieście, do którego jechaliśmy debiutować, Na początek w każdej rozmowie po koncercie przywoływana była właśnie ta postać. Stanisław Grzesiuk i książka Bosale w Ostrogach, albo Pięć lat kacetu, albo płyta.
Mhm.
Grzesiuk śpiewa yy, stare piosenki, albo tych wydań było dużo, to, to na przestrzeni lat te same piosenki były w różnych wydaniach. Yy, więc ja myślę, że to, to jest na pewno yy, ogólnokrajowe co najmniej. To jest po prostu wycinek naszej bogatej kultury. Yy, I my staramy się również w warszawskim Combo Tanecznym grać. Yy, to wykonawstwo niektórych denerwuje i na przykład pada, padają takie pytania, dlaczego my tego nie unowocześniamy w jakiś sposób. No więc y, są zespoły, które, które robią różne próby, żeby to unowocześnić bardziej lub mniej. Natomiast nasz zespół y, sta- stara się być jak najbardziej tradycyjny i też używać takich, a nie innych instrumentów y, i y, jakby no mm, drążyć ten styl.
No wy macie przede wszystkim piłę, a piła, ja, ja, to jest wyjątkowo rzadki, jakże piękny instrument.
Tak.
Ja w ogóle piłę tak na poważnie to poznałem w kolędzie Cicha Noc w interpretacji Toma Waitsa.
Tak, znaczy w ogóle piła jest do dziś bardzo popularna za oceanem właśnie na przykład, ale nie tylko, bo i Australia, wszędzie tam, gdzie jacyś emigranci, to jeden z takich instrumentów poręcznych, bardzo prostych, prymitywnych wręcz, a z drugiej strony dosyć trudnych w obsłudze na początku.
Mhm. Mhm.
Na pile u nas gra Ania Bojara, z którą się znam grubo wcześniej niż, niż gramy. I, I ona się nauczyła od zera na tej pile grać, bo jej się to brzmienie bardzo spodobało. Kiedyś się z nią spotkałem przypadkiem zupełnie w Warszawie, zapytałem, co słychać, ona mówi, uczę się grać na pile. A ja powiedziałem, no to super, bo ja <laughs> zakładam akurat właśnie zespół podwórkowy.
Mhm.
A ona mówi, wiesz, ale ja jeszcze nie umiem, to jest strasznie trudne, nie da się wydobyć dźwięku, mam, chodzę na jakieś tam lekcje do pana Ślusarza. Pan Ślusarz grał kiedyś, taki stary pilarz warszawski.
Mhm.
I ja mówię, to jak już się nauczysz, to zadzwoń. I za trzy cztery miesiące <laughs> zadzwoniła Ania i mówi, już umiem.
Proszę bardzo.
I gra od tamtej pory z nami. Myślę, że definiuje brzmienie naszego zespołu w dużej mierze, bo piła brzmi charakterystycznie. Piła naśladuje ludzki głos. Bardzo blisko ludzkiego głosu jest piła. Sopran taki.
Mhm.
Myślę, że bez piły kombo nie byłoby, nie byłoby tym, czym jest na pewno. Piła też charakterystyczny dosyć instrument dla takiego dawnego brzmienia. No mamy banjo, mamy banjole, czyli man, ma, banjo mandolinowe.
Bez tego ani rusz, kontrabas, trąbka, saksofon, harmonia trzyrzędowa. Wszystko to, co jest potrzebne, żeby, żeby zrealizować ładnie stare piosenki po prostu.
Pożegnamy się szlagierem orkiestry z Chmielnej, czyli Jadziem Panie Zielonka.
Tak, zwracamy się do tej Chmielnej, to już powiedziałem dzisiaj, więc nie mogło tego zabraknąć. I to jest właśnie jeden z wyjątków na tej płycie, dlatego że Jadziem Panie Zielonka to też jest tango, ale to już jest zupełnie polskie tango.
Mhm.
To melodycznie i rytmicznie ma naprawdę niewiele wspólnego z argentyńskim tangiem. Jest już odrębnym stylem po prostu.
Mhm.
No i opowiada taką y, ciekawą historyjkę z czasów, kiedy Dorożka pełniła rolę taksówki.
No to sobie to wspólnie przypomnimy. Jan Emil Mlynarski, Warszawskie Combo Taneczne w Polski F M w Dookoła Południa. Za obecność bardzo Ci dziękuję.
Pozdrawiam serdecznie i dziękuję bardzo.
Polski F M Chicago.